Witam serdecznie. Przemysł cztery zero, czyli jak wykorzystać w tym przypadku laser i spawanie rur bez podawania drutu. Jeśli chodzi o rzeczy, które my wykorzystujemy, akurat w tym przypadku jest to dysza przygotowana do spawania właśnie bez podawania drutu. Ona ją wykorzystujemy po to, żeby był kontakt z materiałem, czyli było przewodzenie. Jeżeli zastosujemy inną końcówkę prądową i nie będziemy mieli połączenia, w związku z tym nie będzie kontaktu, laser po prostu się wyłączy. To jest dodatkowe zabezpieczenie. Zwracajcie na to uwagę, jeśli chodzi o B H P. Ogólnie laser jest y, łatwy do spawania. Jedyną rzeczą, którą ważna jest dla Was, B H P. Przygotuję sobie teraz stanowisko. Rury mamy już przygotowane, szczepione. Parametry było osiemset watów oraz dziesięć herców. Elementy są przygotowane do spawania. Jak wcześniej wspomnieliśmy, mieliśmy pokazać, jaka jest różnica w spawaniu ręcznym z zautomatyzowanym. Pokazuję ten element. Na końcu filmu pokażemy Wam szczegółowo, jak to będzie wyglądało. Wykonaliśmy, wykorzystując robota i laser, proces automatyzowany. Teraz sobie to złapiemy, żeby nam to nie uciekło, nie nawiało. Ten element z, z podawaniem drutu spoina by była ładna, natomiast konieczna by była obróbka. My w tym przypadku robimy bez drutu po to, żeby zniwelować obróbkę powierzchniową, jedynie tylko przejechanie delikatnie, usunięcie po prostu e, przebarwień, jakie powstają podczas spawania. Jeśli chodzi o parametry, damy teraz sobie moc lasera trzysta dwadzieścia watów, Częstotliwość grań, nie wiem, może wy zdecydujecie, <laughs> teraz to naprawdę, nie, dobrze, damy, ja tak żartuję, ale piętnaście, dwanaście herców, rozmiar grań dwa i pół milimetra. Główne parametry, które jest, jeśli chodzi o spawanie. Jedyną trudnością będzie, będzie jeszcze jedną rzecz sobie jak przesuniemy. Drut, podajnik drutu, podawanie drutu podczas tutaj spawania mi to przeszkadza, dotyka, więc po prostu sobie to odkręcimy i będziemy bez, bez drutu tutaj akurat spawać, więc możemy to bez problemu sobie odkręcić. Musimy tylko jedynie odciąć kombinerki. Proszę kombinerki do lekarza. Dobra. E, odcinamy drut.
Duże osiągnięcie, jak widzicie. Jedyną rzeczą, cofniemy sobie tego, ten drut, że na automacie, widzisz, można... Jest to zrobione po to, żeby mi się wygodniej prowadziło. Ten, ten po prostu ten drut, dokładnie prowadnik przeszkadzał. Natomiast teraz jest to dobrze, mam nadzieję, dopracowane. Czyli parametry wszystkie już mamy. Przejdziemy sobie to co najmniej na dwa razy. Pierwszą przejdziemy tak, spróbujemy. No to następnie obrócimy, przejdziemy do drugiej strony. Czyli tutaj najtrudniejszą rzeczą jest umiejętne prowadzenie. Jak widzicie, ręka lekko na lewo, w prawo, więc efekt tego jest jak widzicie. Natomiast jeżeli ładnie to prowadzimy, ładnie spoina się wtapia. Teraz to obrócimy delikatnie w tą stronę i sobie przejedziemy od dołu do góry. Jak widzicie, nie ma znaczenia, jak spawamy, jak Wam wygodniej będzie. Tutaj mamy ustawione na dwanaście herców. Obrócimy sobie próbkę i przejdziemy z większą częstotliwością, żeby mieć też porównanie. Jak widzicie, tu nie przejedziemy przez przypadek te spoiny sczepne, bo nie ma drutu. Szczeliły, więc wykorzystamy sobie drugą próbkę, która jest dużo lepiej przygotowana do spawania i wykonamy tutaj na innych parametrach spawanie. Czyli zmieniamy jedynie, tak jak w poprzednich filmach, na dwadzieścia herców. To jest taka bardzo dobra częstotliwość, jeśli chodzi o spawanie aluminium czy stali nierdzewnej. Dużo ładniej to wygląda, prowadzi się. No i teraz robimy teraz tą spoinę. Jak widzicie, cały czas jest na lewo, w prawo. Teraz próbuję to jakoś w miarę równo prowadzić, żeby... Musiałem sobie to przerwać, bo już nie mam dojścia. Żeby to ładnie wyglądało estetycznie. No i teraz tu macie, widzicie, tą część ładnie wyszła, czyli zmiana tych parametrów ma największy wpływ, jeśli chodzi o jakość spoiny.
Na początku filmu wspominałem Wam o elemencie, który wykonaliśmy wykorzystując robota współpracującego W S pięć, dokładnie ten sam laser. No i przy ładnym prowadzeniu, czyli równomiernym, jak widzicie, spoina wygląda tak. Czyli y, najistotniejsze w tym przypadku jest y, poruszanie, płynne poruszanie. Tu robot bardzo płynnie to zrobił. Pokażemy jeszcze inne próbki. No i jeszcze kolejną stronę. Czyli przy takich procesach, wykorzystując robota współpracującego, jakość spoin jest e, nieodbiegająca już od żadnego standardu. Można powiedzieć, że tu zostaje tylko delikatnie przejechanie, jeśli chodzi o usunięcie tych przebarwień. No i można ten element przekazać dalej do klienta lub do innego procesu technologicznego, jeśli tu będzie. Jednocześnie też Wam pokażę, tylko że nie jest usunięte, lekkie przetopienie jest. To jest grubość elementu milimetr i delikatnie jest przetopione, czyli element mamy szczelny. Zobaczymy jeszcze tą stronę. No, wykonaliśmy dla klienta dwa takie elementy, wykorzystując kobota. Jak widzicie, dużo można wyko- zrobić, wykorzystując robota i laser. Dzięki wielkie, zapraszamy.